Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za ciekawe pytania i przystępuję od razu do odpowiedzi. Pierwsze pytania dotyczyły fenomenalizmu. Pierwsza rzecz, czym się różni od epifenomenalizmu? Odpowiadałem na to pytanie już przy poprzednim wykładzie, więc nie odpowiem teraz. Proszę przesłuchać sobie odpowiedź tamtych. Jak miałoby uprawiać, wyglądać uprawianie nauki według fenomenalistów? Otóż tak jak poprzednio, z tym, że nie należałoby mówić o specjalnie głębokich przyczynach tego, co się dzieje, czy też jakiejś strukturze wewnętrznej rzeczywistości. Jedynie opisywać jakieś związki bezpośrednio mierzalne, bezpośrednio obserwowalne, bez mówienia o jakiejś strukturze teoretycznej głębokiej rzeczywistości. To jest pewien, pewna odmiana pozytywizmu, a zatem mówimy o związkach między zjawiskami, a nie mówimy o, o jakiejś naturze zjawisk czy o czymś takim. Kolejne pytanie było bardziej krytyczne. Jak można mówić o pobudzeniu zmysłów bez zmysłów? No cóż, fenomenalista mógłby się bronić, mówiąc coś takiego, że to jest pewien rodzaj metafory, pobudzenie zmysłów. Tak naprawdę ma na myśli tylko to, że nie mamy innego źródła niż to, co nam się wydaje, że jest zmysłami, nam odpowiada, ale tak naprawdę jedyne, jedynie pewne jest to, co jest, ma naturę percepcyjną, czy coś w tym stylu, jakoś zmysłową. Ale tu jest moim zdaniem pogrzebany trochę pies, mianowicie wszelkie rodzaje skrajnego empiryzmu mają problem, żeby mówić coś takiego. I zwłaszcza kiedy one są połączone z jakimś rodzajem skrajnego pozytywizmu. Nie jest to do końca spójne i przekonujące, bo tak naprawdę mówienie o pobudzeniu zmysłów jest możliwe tylko wtedy, kiedy wiemy, że w ogóle zmysły istnieją, a to już jest dosyć teoretyczny termin. Kolejne pytanie było pytanie, czym to się w ogóle różni od solipsyzmu, poza tym, że to jest wiele umysłów. No tym, że jest wiele umysłów. <laughs> No i że tak naprawdę kluczowe są zmysły. Kluczowe są zmysły. Solipsysta może myśleć, że kluczowe są myśli, więc można byłoby sobie wyobrazić coś takiego. Można postrzegać fenomenalizm jako pewną odmianę idealizmu i w tym sensie jest to dosyć podobne. Natomiast intersubiektywnego idealizmu, że są jakieś zmysłowe rzeczy dane. No gdzie się miałyby znajdować te umysły, które mają fenomeny? No, trudno powiedzieć, na pewno nie w przestrzeni fizycznej, ale przestrzeń fizyczna nie jest realna, więc pytanie o gdzie jest trochę bez sensu. Fenomenalista nie wierzy tak naprawdę w istnienie przestrzeni fizycznej, wierzy tylko w istnienie pobudzeń zmysłów. Tylko tyle mam do dodania.
Czy behawioryzm metodologiczny jest żywy? Tu chciałbym powiedzieć tak, ale cóż to za życie? To znaczy on istnieje, zwłaszcza taki w rozmaitych odmianach, są bardziej radykalne, mniej radykalne, jeśli Państwa chodziło chyba o radykalne. Jest taka strona w Cambridge, jest Center for Behavioral Science i pod, na stronie behavior kropka org możecie Państwo trochę zobaczyć, co tam się dzieje. Trochę odnośników do czasopism, które wydają. Nie jest to dzisiaj tak wpływowe, jak było kiedyś, ale są też i rozmaite odmiany w psychologii porównawczej, troszeczkę może to jest bardziej żywe, czyli w badaniach nad zwierzętami. Kolejne pytanie dotyczyło tego, jak ma się pamięć deklaratywna do pamięci, do wiedzy deklaratywnej, a albo pamięć proceduralna do pamięci do, do wiedzy proceduralnej. Tak naprawdę wiedza czy pamięć tutaj nie jest kluczowa, kluczowy jest tak zwany format reprezentacji. One mają po prostu do czegoś służyć. Czy nazwiemy to wiedzą, która jest wydobywana z pamięci, czy czymkolwiek innym, to chyba nie ma specjalnego znaczenia. Kluczowe odróżnienie, jakie tu wchodzi w grę i ma naturę trochę informatyczną, jest między reprezentacją proceduralną a reprezentacją deskryptywną, czy też deklaratywną. Analiza behawiorystyczna. Państwo chcieli dostać jakiś przykład wzorcowej analizy. Muszę Państwu powiedzieć, że Ryle unika takich analiz. On raczej polemizuje z innymi autorami, mówiąc, że koncepcja przeciwna jest błędna. Natomiast jeśli miałbym to jakoś pozytywnie skonkludować, to można byłoby powiedzieć, że na przykład ból. Ból zęba to jest jakaś taka dyspozycja do wskazywania na dziąsła, dotykania zębów, wychodzenia do dentysty, mówienia może boli ząb, brania środków przeciwbólowych, płacenia dentyście i tak dalej. Czyli to jest taki cały zespół zachowań, w które jesteśmy skłonni się angażować, kiedy bolą nas zęby. Trochę to jest tak, jakbyśmy nie mieli komuś wyjaśnić, na czym polega, że boli nas ząb, bez opowiadania, że istnieje jakieś odczuwanie czy coś takiego.
Dosyć sporo pytań było na temat homunculusów. To mnie trochę zaskoczyło, ale no, proszę bardzo. E, zacznijmy tak. Czy homunculusem w czyimś umyśle mógłby być również obcy człowiek? No, nie wiem, czy mógłby. Raczej to jest teoria fałszywa homunculusa, więc w fałszywych teoriach możemy sobie rozmaite dziwactwa wymyślać. Czy można byłoby komuś zaimplementować cudze myśli? No, są tańsze metody. Na przykład można komuś coś, komuś coś powiedzieć. Metodą doktora Goebbelsa można powtarzać nawet coś fałszywego odpowiednio wiele razy, a ludzie uwierzą. E, Więc to wydaje się tańsze po prostu niż operacja na mózgu. Dlaczego nie miałby działać jak rekurencja w programowaniu? No, mógłby tak działać i wówczas to jest odpowiedź Dennetta. I kolej, więc przechodzimy do homunkularnego funkcjonalizmu. Czy do, w odpowiedzi Dennetta nie dochodzi do regresu w nieskończoność, bo to, co, że coś powstaje bardziej mechanicznie, nie mówi o tym, jak dalej to jest nakręcane. No tutaj nie wchodziłem rzeczywiście w żadne szczegóły, nie opowiadałem Państwu, jak to wygląda. Tak naprawdę to jest pewien rodzaj analizy funkcjonalnej. O analizie funkcjonalnej będę mówił na wykładzie o funkcjonalizmie, czyli już bardzo niedługo. I będę mówił Państwu, w jaki sposób tego rodzaju analizy przebiegały. Tak naprawdę Dennett mówi, że zaczynamy od rzeczy najbardziej ogólnej, czyli tak naprawdę nie od tym, do czego ktoś ma bezpośredni dostęp, tylko od tego, że my zaczynamy od tej analizy, ale tak naprawdę na wejściu systemu są to najprostsze analizatory, tak Dennett by też zakładał i tak wyglądają te jego analizy. Ja Państwu mogę po prostu pokazać, w jaki sposób wyglądają analizy mające charakter, powiedzmy, funkcjonalistyczne na następnych wykładach i zobaczycie, jak to, jak to po prostu wygląda. To jest analiza części w kategoriach, znaczy całości w kategoriach oddziaływań części. Te części są coraz mniejsze i coraz mniejsze i tyle. To najczęściej wygląda jak klasyczny schemat z pudełkami i strzałkami. Państwo to znakomicie powinni znać już z podręczników psychologii. Tego jest tam bardzo dużo. To jest to po prostu inna nazwa na praktykę, która już istnieje. Dennett nie wymyśla nic nowego. Mówi, to już istnieje w psychologii poznawczej. Robimy po prostu analizę takich funkcjonalnych układów, które składają się z podukładów i tak dalej. No i w tym sensie one pod koniec już są, są całkowicie mechaniczne. Czym, co, co je nakręca? No nakręca to po prostu to jest jakiś układ na pewno istniejący w organizmie biologicznym, który jest przystosowany, żeby coś takiego robić. I to jest ostateczne nakręcanie, tak by powiedział Dennett, że to ewolucja tak nas wymyśliła i tyle. I to byłoby wszystko.
Kolejne pytania dotyczą Wittgensteina. Na czym polega to wyrażanie, a na czym polega opis? Wittgensteinowi chodzi o to, że psychologiczne czy psychiczne wyrażenia tak naprawdę nie są wyrażeniami, które mówią, nie opisują jakichś cech myślenia, nie są deskrypcjami, tylko raczej wyrażają to myślenie, wyrażają stany umysłowe. To jest w polemice z fenomenalizmem, więc on chce powiedzieć, że to nie jest coś, co byłoby jakimś wynikiem introspekcji czy czymś takim, tylko raczej taką ekspresją. O co tu chodzi? Tak naprawdę Wittgenstein sugeruje, że nie ma, według jego teorii nie ma różnicy między powiedzeniem au albo a mam rwący ból zęba. Tak? Mam rwący ból zęba brzmi, jakby to był opis, ale de facto to jest, też zastępuje, wyraża tylko ból, ale nie jest to jego opis. Możecie się Państwo teraz zastanowić, na ile to jest wiarygodna odpowiedź. Mi się wydaje, że średnio. No ale taka jest teoria Wittgensteina. Ja jej za niego nie poprawię. I kolejne pytania dotyczą żuków w pudełkach. Czy żukom nie przeszkadza siedzenie w pudełkach? No, jeśli to są żuki, proszę Państwa, bo w tym argumencie to nie wiadomo, czy to nie są żuki, to może, może równie dobrze są trenowane w, albo zdalnie sterowane roboczany. Mam nadzieję, że w, tym, w tej odpowiedzi byłem równie poważny jak osoba zadająca to pytanie. Jeśli chodzi o drugie pytanie, to ono jest znacznie, znacznie poważniejsze. Brzmi ono tak. Nie bardzo rozumiem, gdzie występuje sprzeczność w żukach w pudełkach. Nawet jeśli opisywane prywatne doznania są różne, to różni ludzie, e, którzy używają tego języka, nie zdają sobie z tego sprawy. E, a tak naprawdę przecież te doznania prywatne korelują z zewnętrznym światem, co mogłoby zapewnić to, że to jest wystarczająco do komunikacji. Ludzie są w jakichś okolicznościach zewnętrznych, które to determinują. To jest bardzo dobra sugestia w stronę behawioryzmu, ale zobaczmy, na czym to tak naprawdę ma polegać, bo to są bardzo dobre pytania. Po pierwsze, Wittgenstein nie twierdzi, że to jest jakaś sprzeczność, tylko twierdzi, że taki język nie byłby językiem. Więc to nie jest żadna sprzeczność w takim sensie ścisłym, tylko ten język po prostu nie spełniałby funkcji komunikacyjnej. Dlaczego by nie spełniał funkcji komunikacyjnej? No z bardzo prostego powodu. Wittgenstein nie do końca chyba wierzy w W to, że gdybyśmy nie mieli możliwości odwoływania się do pewnych relacji wyrażania i podobieństwa między sobą, to byśmy nie mogli się porozumiewać, ponieważ nie wszystkie słowa umysłowe czy wyrażenia mentalne mają tego rodzaju zewnętrzne przyczyny czy też okoliczności, które by je ujednoznaczniały. Kiedy mamy percepcyjne, to jest to bardzo przyjemne, ale jeśli ktoś mówi, że sobie wyobraża zielone krowy, a drugi mówi, że wyobraża sobie całujące słonie, no to teraz w jaki sposób możemy mieć korelację z wydarzeniem z zewnętrznego świata? Jeśli ktoś sobie coś wyobraża, to oczywiście nic z tym nie koreluje. Jeśli ktoś coś halucynuje, jeśli ktoś coś śnił, jeśli ktoś coś... no i tak dalej. Oczywiście są dziwni Wittgensteiniści, którzy twierdzą, że snów nie ma. Norman Malcolm takie rzeczy wypisywał, to jest dosyć osobliwe i zabawne, jeśli Państwo to sobie poczytają, zwłaszcza kiedy Państwo troszeczkę wiedzą na temat fizjologii snu i tego mechanizmów snu. Pamiętam zdziwienie bibliotekarza i pewne obrzydzenie, kiedy wypożyczałem pozycję Philosophy of Dreaming na wydziale, bo bibliotekarz uważał, że tylko ktoś bardzo dziwny coś takiego mógłby wypożyczyć. I rzeczywiście w tej książce były dosyć dziwne stare teksty. Jeśli ktoś myśli, że psychoanaliza freudowska jest dziwną teorią snów, to nie czytał Normana Malcolma, to jest jeszcze dziwniejsze. Bo to jest taki po prostu, według niego sny nie istnieją, ludzie tylko konfabulują, żeby, ponieważ jest taki zwyczaj, że sobie ludzie udają, że mieli sny i mają taki zwyczaj, że udają, że, że one miały jakąś treść. Tu nawet nie ma sensu z tym polemizować. Mówiąc krótko, są pewne zdarzenia umysłowe, są pewne myśli, które nie mają po prostu prostych korelatów w zewnętrznym świecie. One nie miałyby treści, gdyby prawdziwa była teoria fenomenalistyczna. Nie wiedzieliby, nie wiedzielibyśmy, jak je porównywać, ponieważ nie miałyby warunków prawdziwości. Nie możemy się odwołać do tego, co jest w pudełku, bo każdy może mieć różne. I nie możemy się do, odwołać do zewnętrznych stanów. Nie istniałyby takie słowa, ponieważ on nigdy by się nie, nie utarła jednoznaczna praktyka. Bardziej radykalni Wittgensteiniści chcieli być bardziej święci od Wittgensteina i, i, coś, i, i twierdzić, że snów nie ma, natomiast Wittgenstein takich rzeczy nie wypisywał, a przynajmniej nie w tej, nie w argumencie z języka prywatnego. Po prostu chodzi o to, że muszą istnieć jakieś warunki poprawności stosowania języka i one są w czymś, muszą być w czymś zawarte. Mam nadzieję, że to Państwu w jakiś sposób e, unaoczniło, o co w tym miało tak naprawdę chodzić.
Jeśli chodzi o antyreprezentacjonizm, kilka osób, parę osób było zainteresowanych, co głosi ta teoria. Ja mam na ten temat wykład w drugim semestrze w, w ramach kursu Filozofia Umysłu dwa. Jeśli Państwa to interesuje, to na YouTubie są nagrania już z tego. Tam są też poglądy Hato i Maina streszczone. Ja jestem ich wieloletnim zaprzysięgłym krytykiem, więc przypuszczalnie są to dosyć złośliwe wykłady, natomiast możecie Państwo od razu zobaczyć. Obiecuję, że ten wykład ma też dosyć ciekawe testy na platformie Campus, bo z tego co pamiętam, to już nagrywałem to w komputerze w czasie pandemii z zeszłego lata. Dziękuję Państwu za te wszystkie pytania. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi były wystarczające.